Wywar z kości, który uzdrowił tysiące osób, ponieważ leczy jelita, problemy stawów, kości, a skoro jelita, to też choroby autoimmunologiczne. Bardzo wiele osób po piciu tego wywaru, niektórzy raz dziennie, inni dwa, trzy razy dziennie nawet, nawet ze Stanów, gdzie nie, mo- nie mogli chodzić, nie mogli wstać z łóżka, wyleczyli się. Jedna z Was tutaj w komentarzach też napisała mi pod jednym z ostatnich filmików, że po dwóch tygodniach picia takiego wywaru z kości stał się cud. Wywar z kości dostarcza innych aminokwasów niż gdy pijemy wywar z mięsa, więc warto jest włączyć do diety właśnie taki wywar. Natomiast nie wszyscy mogą pić ze względu na dużą ilość puryn. Te osoby, które nie mogą, pewnie o tym wiedzą i tym osobom poleca się właśnie picie wywaru z mięs. Natomiast ci wszyscy, którzy mogą i, i chcą spróbować i pić regularnie, włączyć to do diety, to taki wywar będzie naprawdę doskonałym, naturalnym lekarstwem. Na końcu w podsumowaniu powiem Wam, co jest najważniejsze, bo jest kilka punktów, które są naprawdę najważniejsze, natomiast tutaj jak dokładnie to zrobić, to oczywiście się to różni, tak jak w przypadku rosołu, jest tysiące różnych sposobów, każdy to robi według siebie i to się oczywiście może różnić. Najważniejsze jest to, że potrzebujemy kości, różne, ro, różnego rodzaju kości i wiele osób jedząc mięso zostawia sobie kości. Ja na przykład, gdy zostają mi po żeberkach albo po innych, na przykład po mm, z kurczaka, jeżeli zostają kości, wrzucamy, mam torebkę w zamrażarce, do której dorzucam te kości i później te kości można wykorzystać właśnie do wywaru. Jednymi z takich najbardziej leczniczych kości są kości szpikowe i warto jest sobie takie kupić. U nas są w sklepach ze zdrową żywnością nawet zamrożone często można kupić, albo trzeba poprosić w sklepie, zapytać, albo można kupić właśnie w Stanach, w Whole Foods możecie zobaczyć, ale też w innych sklepach są bardzo często w sekcji z mrożonymi, zmrożonymi produktami. Także takie kości bardzo można kupić pokrojone w kawałki, można po, prze, kupić przekrojone wzdłuż i mo, można po, kupić też w całości. I wszystkie będą dobre. Dla osób, które nie mogą pić wywarów z kości, a chcą i często właśnie chcą jeść ten szpik, takie osoby sobie też pieką te kości i później wydłubują i wyjadają ten leczniczy szpik, jeżeli nie mogą właśnie pić takiego wywaru. Wiele osób też te kości, gdy już mamy kości, a jeszcze wrócę do kości, ja, co, ja bardzo lubię dodać drób i, i indyka najlepiej, więc tutaj akurat miałam indyka, dodałam kawałki indyka, dodałam kości szpikowe, miałam akurat golonkę wołową. Możemy dodać różnego rodzaju kości, kupić mieszankę już kości w sklepie i wiele osób też dodaje, ja dodałam golonkę, dlatego nie dodawałam już kurzych łapek, łapek, natomiast wiele osób dodaje jeszcze kilka kurzych łapek do takiego, do takiego wywaru, ponieważ one mają dużo też kolagenu, galaretki, którą właśnie chcemy uzyskać później w tym wywarze.
Także różnego rodzaju kości i ja te kości zalewam zimną wodą, ale wiele osób je piecze. Najpierw, żeby wydobyć ich smak taki jeszcze, też zarumieniają w piekarniku, pieką i dopiero później zalewają wodą i gotują. Także to jest taka pierwsza dowolność, gdzie je, jak to woli. Ja zalewam je po prostu wodą. I teraz to, co jest bardzo ważne, dodajemy dwie, trzy łyżki w zależności od tego, jak dużo. U mnie to jest ponad siedem litrów, ma mój garnek, więc ja dodaję spokojnie dwie, trzy łyżki octu jabłkowego. Dobrze jest to zrobić w dużym garnku, żebyśmy mieli jak, na, jak najdłużej, żebyśmy mogli jak najczęściej pić taki wywar i później sobie co dwa tygodnie powtórzyć to. I teraz tak, ja zrobiłam tutaj wywar z samych kości, dodałam tylko wodę i ocet i nic więcej. I chcę Wam powiedzieć, że byłam też ciekawa, jak to wyjdzie, bo pierwszy raz robiłam bez warzyw i bez przypraw. Wyszło cudowne, bez smaku prawie, bardzo delikatny taki wywar, który właśnie zgęstniał w lodówce po ochłodzeniu. Natomiast oczywiście możemy dodać przyprawy. Niektórzy dodają czosnek, liście laurowe, ziele angielskie, tak jak do rosołu. I teraz, ale kolejna ważna właśnie rzecz to taki wywar. Jeżeli chcemy, żeby był leczniczy, czym dłużej ten wywar będziemy gotować, tym więcej z tych kości wydobędziemy. I w-, dlatego warto jest też dodać ocet, bo on pomaga właśnie wydobyć więcej minerałów, kolagenu, tych leczniczych substancji. I teraz tak. Możemy gotować przynajmniej, powinno się gotować dziesięć dwanaście godzin, ale to jest minimum. Wiele, go, wiele osób gotuje nawet dwadzieścia cztery godziny do siedemdziesięciu dwóch. Czyli ile mamy czasu w zależności od tego, w jakim to robimy też naczyniu, o czym za chwilę też powiem. Czym, czym dłużej będziemy gotować, tym będzie lepiej. Jeżeli gotujemy na ogniu, tradycyjnie, na malutkim ogniu, możemy zrobić sobie na przykład przerwę, jeżeli nie chcemy zostawić na noc, włączamy rano, gotujemy do wieczora, zostawiamy i następnego dnia znowu. Niektórzy zostawiają na noc na malutkim ogniu i tak się tam bulgocze. Jeżeli wyp-, jeżeli po-, wiadomo, że jeżeli będziemy gotować na ogniu, to wyparuje część tego płynu. I tutaj też są różne teorie. Niektórzy dodają wodę, tak żeby tylko zakryć, żeby były cały czas zakryte, żeby nie było poniżej tej, tej powierzchni w kości. I niektórzy nie dolewają, tylko zostawiają, aż tego płynu będzie naprawdę dużo, dużo mniej. Także tutaj też jest pewna dowolność. Naprawdę ludzie się leczą pijąc ten wywar, robiąc na różne sposoby go. Także nie ma jednego słusznego, a inne są złe. I teraz tak, na koniec, dwie, trzy godziny później, niektórzy na godzinę ostatnią dodają właśnie warzywa. Jeżeli mamy ochotę, wtedy będzie też trochę ciemniejszy, mój jest taki prawie przeźroczysty. Ja nie dodałam, ale jeżeli chcemy jako podstawę później do innych zup, chcemy, żeby miał trochę inny smak, to wtedy można dodać normalnie takie warzywa, jakie dodajemy do tradycyjnego rosołu, mm, włoszczyznę, przyprawy, czosnek, cebulę. To, na co mamy ochotę. I teraz tak, możemy taki wywar, i to jest cudowne ułatwienie dla mnie i dla wielu, wiem, że wielu osób, bo wiele osób gotuje taki wywar w szybkowarach albo w, na wolnym, na wo-, na wolnym gotowaniu, na takiej funkcji wolne gotowanie i też ustawić na powiedzmy kilkanaście do dwudziestu, dwudziestu czterech godzin.
Możemy zrobić to na różne sposoby, więc polecam serdecznie. Akurat w tym, do tego się przydają te garnki, ale oczywiście możemy to zrobić na ogniu. Każdy sposób jest dobry, a ten wywar pity później, niektórzy piją codziennie, raz dziennie, na czczo, zamiast kawy na przykład. Inni y, leczniczo już bardzo, jeżeli naprawdę są w takich stanach, gdzie potrzebują się wyleczyć. Y, I znam taką dziewczynę, na Instagramie jest taka młoda dziewczyna, która nie mogła chodzić, której lekarze nie dawali szansy na to, że się będzie wspinać kiedykolwiek, bo ona się wspina, wspina się w tej chwili, pokazuje i właśnie ona się wyleczyła wywarem z kości szpikowych i, i wołowiną. To były dwa produkty, które, które spożywała regularnie i, i mówi, opowiada. Zresztą takich osób jest bardzo dużo. Niektórzy dodają też do kubka z takim wywarem surowe żółtko, co jeszcze wzmacnia, co jeszcze nam dodaje więcej wartości i można od czasu do czasu też tak zrobić. I ja tak czasami właśnie robię i piję to w kubku, ale muszę Wam powiedzieć, że mi bardzo smakuje też ta galaretka, normalnie tak jedzona. To jest żelatyna wspaniała, prawie bezsmakowa, więc czasami sobie zamiast picia takiego i podgrzewania sobie biorę dwie łyżki tej galaretki i tak ją wsuwam. Pamiętajmy, tam jest kolagen, który no, ma dużo bardzo funkcji, także do wielu rzeczy nam w organizmie jest potrzebny. Jeżeli robicie taki wywar, macie już jakieś efekty, odczuliście na własnej skórze, na własnym organizmie lecznicze działanie, dajcie koniecznie znać, podzielcie się z nami. Pamiętajmy, że to jest bardzo proste. Potrzebujemy tylko kości, różnego rodzaju kości, najprościej wodę i ocet i gotujemy na y, wolnym ogniu lub w takim urządzeniu już y, przez wiele, wiele godzin i to jest wszystko. Co jeszcze ja robię na koniec? Zawsze przelewam taki gorący wywar do słoików, zakręcam je, zamykam, odwracam do góry dnem i później, gdy one się zamkną, mogę je przechowywać nawet do kilku miesięcy w lodówce. U mnie one szybciej oczywiście są wykorzystywane, ale fajnie jak są zamknięte i mogą sobie stać i z, ja albo je zużywam w ten sposób, jemy, pijemy, albo do, jako dodatek do różnych potraw, do zup dla dzieci, bo dzieci takiego wywaru mogą nie lubić, ale warto jest po prostu mieć w lodówce i sobie dodawać. Jeżeli taki wywar pijecie, napiszcie, podzielcie się z nami w komentarzach, jakie macie efekty, jakie są Wasze spostrzeżenia, co może jeszcze dodajecie. A ja Wam życzę bardzo dużo zdrowia. Dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście poproszę o łapki na znak, że oglądaliście, że wytrwaliście do tego momentu. No i serdecznie Was pozdrawiam i życzę dużo zdrowia. Trzymajcie się ciepło, pa!